Witam Państwa, jesteśmy w Łomży, gdzie będziemy rozmawiać z trenerem szkolnej drużyny koszykówki, panem Marcinem Piotrowskim. Witam pana. Na wstępie, dlaczego zdecydował się pan na prowadzenie akurat drużyny koszykarskiej?
Zdecydowałem się na prowadzenie drużyny akurat koszykówki, ponieważ koszykówka była moją pasją. Chciałem zarazić dziewczyny tą piękną grą, jaka jest koszykówka.
Czy miał pan problemy ze skompletowaniem składu? Wiadomo, że koszykówka nie jest zbyt popularna w naszym kraju.
No akurat koszykówka ostatnimi czasy nie jest popularna. Coraz trudniej jest zebrać naprawdę dużą grupę dzieciaków, ale akurat mi się udało i mam dość liczną grupę.
A dokładnie ile to jest osób?
Na treningi uczęszcza od 16 do 25 osób, w zależności od dnia, od pogody, to wiadomo, są młode dzieci, małe dzieci, więc różnie, ale przeważnie 16-20 osób na treningach.
A czy obecność najlepszego polskiego koszykarza Marcina Gortata w NBA w jakiś sposób pomaga w propagowaniu koszykówki wśród dzieci? Czy jest więcej chętnych od momentu, kiedy Gortat gra w NBA?
Myślę, że tak, że jednak pomaga, ponieważ zawsze młodzi sportowcy dopatrują się jakiegoś idola, jakiegoś kogoś, kogo mogą naśladować. No wiadomo, że jeżeli jest to Polak, to jest tym lepiej, ponieważ utożsamiają się z tą osobą. No i wiadomo, dzięki Marcinowi koszykówka jest bardziej promowana w Polsce.
A czy może pan liczyć na jakieś wsparcie Polskiego Związku Koszykówki w ramach szkolenia dzieci lub organizacji jakichś rozgrywek?
Na te pytanie ciężko jest mi odpowiedzieć, ponieważ takiej doraźnej pomocy jak do tej pory nie mieliśmy ze Szkolnego Związku Sportowego. Może mogę powiedzieć tylko tyle, że no dzięki nim no jakieś tam rozgrywki się odbywają, a takiej doraźnej pomocy nie mieliśmy.
Czyli bezpośrednio nikt się nie zwraca do trenerów takich koszykówek, takich drużyn młodzieżowych w kwestii pomocy właśnie w rozwijaniu tej dyscypliny.
No nie, niestety nie. No, wszyscy my, nauczyciele i trenerzy, staramy się robić w zakresie własnych sił to wszystko. Poświęcamy własny wolny czas na to, by takie drużyny powstawały, by ta koszykówka mogła się w jakiś sposób rozwijać, no i żeby wróciła wreszcie do dawnych lat świetności.
Dokładnie. A proszę mi powiedzieć, czy w pańskiej drużynie są już jakieś talenty, które wyróżniają się? Może jest wśród nich następczyni Agnieszki Bibrzyckiej?
Ja powiem tak, no, w drużynie zawsze są zawodniczki, które się wyróżniają, są lepsze, są gorsze, ale nie chciałbym tutaj wymieniać, ponieważ jesteśmy jedną wielką drużyną, ja nazywam to jest naszą drużynę jedną wielką rodziną, więc nie chciałbym tutaj wymieniać z nazwisk takich osób.
Ale czy są już jakieś zawodniczki, które rokują na tyle dobrze, że w przyszłości mogłyby pokusić się o rozpoczęcie kariery zawodowej?
Na chwilę obecną mam takie trzy zawodniczki, które naprawdę bardzo fajnie się rozwijają, coraz więcej umieją, coraz bardziej Podoba im się ten sport i coraz chętniej trenują, więc jest takie trzy dziewczynki, w które pokładam naprawdę duże nadzieje.
A proszę powiedzieć, w jakim wieku dokładnie są zawodniczki?
No, w naszej drużynie najstarsze dziewczyny mają 11 lat, są takie, które mają 9, 10 i 11 lat. Na razie najstarszy rocznik to 11 lat.
A czy w tak młodym wieku dziewczynki już planują jakąś zawodową karierę, czy to za wcześnie jeszcze troszkę?
Dla nich jeszcze naprawdę to jest trochę w ramach zabawy. One to robią dla zabawy, dla przyjemności, dla możliwości spotykania się z innymi koleżankami, dla rozwijania swoich zdolności. I jeszcze na razie to nie jest tak, nie myślą tak o przejściu na zawodowstwo. Raczej dla nich to jest jeszcze zabawa.